Cześć, jestem Mirek, a to jest pierwszy filmik na moim nowym kanale YouTube Minecraft Episod. Jako że Minecrafta gram już na sporo czasu, postanowiłem w końcu ogarnąć i stworzyć kanał, w którym będę pokazywał filmiki z waszymi problemami, z moimi pomysłami na różne fabryki, budynki, mechanizmy i tym podobne. Tutaj widzicie kilka budynków. One i tak będą się przewijały wiele razy przez moje filmiki. Oczywiście zamierzam to rozbudować, żeby było ładniej. To jest tak prowizorycznie, żeby tylko jakoś było. Odnośnie mojego kanału, filmiki wszystkie, które będą zamieszczane, to chciałbym, żeby najwięcej były właśnie odnośnie waszych problemów, innych takich rzeczach. Jeżeli chcecie na przykład coś fajnego zobaczyć w następnym odcinku, to piszcie mi propozycje, ja to załatwię, nagram i będzie akurat fajnie. Oczywiście dedykacja będzie, dlatego jak piszecie, to najlepiej się podpisać, jakbyście chcieli na przykład być urozmaiceni, <laughs> że tak powiem, na filmiku. Oczywiście moją wielką inspiracją były kanały użytkowników Tony 308 PPL oraz Rogalik 95. Gdy spojrzałem na ich filmiki, uświadomiłem sobie, że naprawdę potrafią bardzo dużo pracy włożyć w to, co robią i widzę, że to kochają, dlatego ja też zamierzam w tym kierunku się udać i po prostu zrobić coś, że tak powiem, fresh, czyli nowego, świeżego. Oczywiście jeszcze mi się bardzo spodobał użytkownik Minecraft Blob, ponieważ naprawdę epickie ma te swoje wstawki w filmikach, ogółem epicko to wszystko rozgrywa. No, mam nadzieję, że w przyszłości ich dogonię, chociaż właśnie chciałbym tego bardzo. Więc tak, jeżeli macie jakieś propozycje, chcecie coś zobaczyć w następnym odcinku, że tak powiem, na przykład fabrykę zboża, fabrykę kaktusów, czy tam arbuzów itp. Oczywiście piszcie, ja to w komentarzach albo na GG lub Skype'ie, ja to przeczytam. Podam oczywiście jeszcze maila i będzie bardzo fajnie. Nie wiem, co tam jeszcze. Aha, w następnym odcinku, no, zamierzam zaprezentować wam mojej własnej budowli domek. Wiem, że wielu użytkowników tak zawsze robi na początek, więc pomyślałem, czemu by nie. To będzie taki prosty domek już. Oczywiście, jak to zwykle bywa, jak ja to lubię, zanim zaczynam nagrywać, po prostu wrzucam już prawie że Gotowe surowce. Oczywiście nie zbierane za pomocą Creative Mod, tylko normalnie własnej domowej pracy, że tak powiem. Ogółem to będzie na tyle chyba, jeżeli chodzi o pierwszy odcinek, więc piszcie na maila, bądź GG, bądź Skype'a. Ja zaraz w opisie podam, na także, żeby było. I ogółem pozdrawiam Rogalika 95, Tony 308 PPL. Naprawdę dzięki chłopacy za to, że dzięki wam mogę to ogarnąć jakoś. Wiadomo, pierwszy filmik będzie trochę, no, ten filmik będzie na pewno taki trochę kiczowaty, ale w następnych już zamierzam ogarnąć całkiem na świeżo, na bogato, z pełnym koksem, więc jak macie problemy, piszcie. No, mówi Mirosław, dzięki za uwagę, na razie siemka.